No, jak, no, zwycięstwo z honorem bynajmniej na koniec. Było nas stać na dużo więcej. Cóż powiedzieć, no, zagraliśmy doskonałe zawody i wygraliśmy z, z no, potentatem do, do medalu.
A nie masz wrażenia, że ta wasza wygrana tylko pogłębi nasze rozczarowanie? Bo no cóż, byliście w stanie to wygrywać z każdym, nie wygrywaliście. Dopiero ostatniego dnia.
No tak, no mamy się doszukiwać cały czas negatywów, no to nie, nie możemy tak, no trzeba patrzeć pozytywnie, wygraliśmy z, z mocnym zespołem, podeszliśmy do meczu bardzo profesjonalnie, nie spuściliśmy głów i myślę, że z tego trzeba się cieszyć, przynajmniej z tego.
Czym się różniło dzisiaj wasze podejście od tego w poprzednich meczach?
Ciężko powiedzieć, no w dwóch meczach podeszliśmy dobrze, zabrakło lekko koncentracji w końcówce. Eee, mówię o meczu z Czechami i z Chorwacją. Eee, przegraliśmy nieznacznie, no gdybyśmy te dwa mecze wygrali, to prawdopodobnie byśmy wyszli z grupy. No niestety tak się potoczyło, że nie wygraliśmy i, no, i skończyliśmy z jednym zwycięstwem.
Jak trener uzasadniał zmianę w piątce? Co wam przed, przed, przekroczył czas złe założenia?
Eee, znaczy trener nie, nie, nie wyjaśniał, po prostu takie było założenie. Eee, mieliśmy wyjść agresywnie z Przemkiem Zamojskim, agresywnym defensorem. No i udało się, udało się tak, że no nie odskoczyli nam w pierwszej kwarcie, tak jak w dwóch meczach, które przegraliśmy dosyć znacznie.
Jaka jest ogólna ocena? Jaką byś ogólną ocenę wystawił naszej reprezentacji po tym turnieju?
No, ja nie jestem od oceniania. Tak naprawdę cała, cała reszta, sztab, dziennikarze, wszyscy będą nas oceniali. My zrobiliśmy tyle, co, co mogliśmy, reprezentowaliśmy Polskę najlepiej jak potrafiliśmy. Może nam zabrakło doświadczenia, może umiejętności. Na pewno się dowiemy, na pewno będziemy to analizować. Póki co jesteśmy zadowoleni, no, że chociaż ten jeden mecz wygraliśmy.
Lepszej lekcji chyba nie.